Dzień dobry ponownie, niektórym po raz pierwszy. Chciałam opowiedzieć, streścić pokrótce, co się działo podczas sesji dotyczącej promocji zdrowia psychicznego i profilaktyki zaburzeń psychicznych. Nie będę streszczała każdego wykładu po kolei, podsumuję tak naprawdę te sześć prezentacji, które zostały przedstawione. Sesja była bardzo interesująca. Na sesji spotkali się profesjonaliści naukowcy, profesjonaliści praktycy i profesjonaliści użytkownicy systemu. Przedstawili różne programy działania prowadzone w ramach promocji profilaktyki zaburzeń psychicznych. Mogliśmy usłyszeć o tym, jak wiele tak naprawdę w tej dziedzinie się dzieje. Dowiedzieliśmy się również o tym, że mimo tego, że tak wiele się dzieje, tak wiele jeszcze trzeba zrobić, że pomimo tego, że jesteśmy w stanie zidentyfikować osoby, którym potrzebna jest pomoc, której trzeba jej, którym trzeba ją udzielić, jej udzielić, to nie mamy dla nich oferty na przykład. Tak? Tak został przedstawiony na przykład program dotyczący depresji poporodowej, gdzie faktycznie systemowo zostały wdrożone działania, dzięki którym możemy zidentyfikować kobiety, które zagrożone są depresją poporodową, ale niestety nie mamy dla nich jeszcze takiego systemowego programu. I tak naprawdę podsumowując to, co zadziało się podczas tej sesji, to warto powiedzieć i warto, tak, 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 żeby to wybrzmiało i żebyśmy to wszyscy zapamiętali, że promocja zdrowia psychicznego, profilaktyka zaburzeń psychicznych jest bardzo, bardzo ważna. Takie najnowsze analizy ekonomiczne, jak zwykle amerykańskie, pokazują, że każdy dolar włożony w promocję zdrowia zwraca się pięciokrotnie. Tak? I pamiętajmy o tym. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Miałem przyjemność z panią dyrektor Wiesławą Kacperek-Biegańską z Wydziału Polityki Społecznej Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego prowadzić sesję o społecznym kontekście zdrowia psychicznego. Bardzo interesująca sesja, która, można powiedzieć, sprowadziła się do stwierdzenia, że w zasadzie tylko współpraca i tylko koordynacja opieki daje nam szansę na zbudowanie dobrego systemu leczenia i rehabilitacji osób z zaburzeniami psychicznymi. Były wśród prelegentów takie głosy, że niestety w większości te kontakty opierają się na kontaktach prywatnych.
czyli takich nieformalnych, że brakuje procedur, mechanizmów, które by legalizowały ten, ten sposób komunikacji, współpracy, poprawy systemu opieki nad zdrowiem psychicznym na wzór zespołów interdyscyplinarnych, które działają w ramach Niebieskiej Karty, czyli w systemie przeciwdziałania przemocy. Pan profesor Kapusta, mówiąc o kulturach uzdrawiania i, i zdrowiu psychicznym, zwraca uwagę na to, o czym tutaj jeden z, z moich przedmówców zwrócił uwagę, że, że my bardzo często jednak jesteśmy skazani na psychiatryzację cierpienia i na diagnozowanie czegoś, co być może diagnozą psychiatryczną nie jest i że taki biomedyczny sposób podejścia do psychiatrii absolutnie nie daje szans na zbudowanie efektywnego systemu opieki psychiatrycznej i zaproponował psychiatrię opartą na wartościach. Pani dyrektor Wiesława Kacperek-Biegańska wprowadziła nas w cały system pomocy osobom z zaburzeniami psychicznymi opartym na finansowaniu przez pomoc społeczną. Zobaczyliśmy, że mamy bardzo wiele różnych możliwości, ale to, w jaki sposób my to skoordynujemy i połączymy z opieką psychiatryczną, dopiero da nam szansę na to, żeby, żeby ten system był efektywny i naprawdę pomagał osobom z zaburzeniami psychicznymi. Pan Piotr Harhaj właśnie zwrócił uwagę na to, że potrzebne nam są sformalizowane, bardziej uregulowane formy współpracy instytucjonalnej, że ta współpraca między opieką psychiatryczną a pomocą społeczną powinny, powinna mieć konkretne ramy. No tutaj wydaje się, że takim odwołaniem do jego wypowiedzi będzie, będzie potrzeba takiego funkcjonowania centrów zdrowia psychicznego, które będą nie tylko miejscem koordynacji i kompleksowej usługi medycznej, ale również będą otoczone całym dużym wianuszkiem różnych usług społecznych. Pan Piotr Harhaj wspomniał też o tym, że pilotaż jest z jednej strony bardzo ważnym osiągnięciem ostatnich lat, jeśli chodzi o budowanie systemu opieki psychiatrycznej, ale jednocześnie jest też sprawdzianem, na, na ile umiemy współpracować, prawda? Bo, bo, bo tu już mamy jakiś konkret, który, w oparciu o który możemy dalej tą współpracę rozwijać.
Pani Katarzyna Czupryńska zwróciła uwagę na, na to, że pomoc społeczna to nie jest opieka społeczna i żebyśmy przestali wreszcie używać tego sformułowania w odniesieniu do pomocy społecznej, która jest towarzyszeniem w rozwoju, w zdrowieniu między innymi, a nie jest opieką, czyli wyręczaniem podopiecznego czy, czy klienta pomocy społecznej. No, wspomniała o tym, jak bardzo rozbudowany i, i, i coraz bardziej efektywny jest system pomocy w dzielnicy Bielany, oparty o dwa środowiskowe, środowiskowe centra zdrowia psychicznego. Z jednej strony to dla dorosłych i z drugiej strony to dla dzieci i młodzieży. I to pozwala na pełną integrację, współpracę, kompleksowość usług, ale jednocześnie podmiotowe traktowanie pacjenta. Pani Agnieszka Lewonowska-Banach, dyrektor hotelu u pana Cogito z Krakowa, mówiła o tym, że aktywizacja <clears throat> osób chorujących psychicznie nie, nie może być zostawiona wszystkim mechanizmom otwartego rynku pracy, że ona potrzebuje specjalnej opieki, specjalnej organizacji. Kiedy rośnie koniunktura na rynku pracy, rośnie wtedy też zatrudnienie osób niepełnosprawnych psychicznie. Ale kiedy koniunktura spada, to wtedy osoby chorujące psychicznie są pierwszymi osobami do zwolnienia. I że praca jest bardzo ważnym elementem leczenia, ale żeby ta praca leczyła, musi się odbywać we właściwych warunkach. Wreszcie pani Monika Syc, osoba z doświadczeniem kryzysu psychicznego i asystent zdrowienia, zwracała uwagę, że właściwie asystenci zdrowienia to są te osoby najważniejsze do tego, żeby wierzyć w możliwość zdrowienia swoich podopiecznych. I to są osoby, które będą w stanie dawać prawdziwą nadzieję na, na ten proces wyzdrowienia. Że asystent zdrowienia od początku mówi o orientacji na zdrowienie, a nie na chorowanie, co często jest taką skazą profesjonalisty. Osoby po kryzysach psychicznych są też, mają tutaj szczególną rolę, z jednej strony jako słuchacze, jako osoby udzielające wsparcia, ale również edukujące i aktywizujące osoby chorujące psychicznie. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Kot. Postaram się zastąpić panią profesor Rember, która musiała pojechać na wywiad do radia, gdzie będzie przekazywać to, co było dzisiaj na kongresie. <clears throat> Sesja młodzieżowa, zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży. Staraliśmy się położyć nacisk tej sesji na styk zdrowia psychicznego i edukacji. W pierwszym wystąpieniu pani Elżbieta Kucińska nadała taki podtytuł swojemu wystąpieniu: Takie są dzieci, jacy jesteśmy my sami. Chciała wskazać, że wychowanie, edukacja i wiedza podstawowa to nie tylko teoria, ale też tylko doświadczenie. Ważne, żeby tworzyć warunki do tego, żeby dzieci doświadczały samodzielności, doświadczały narzędzi w szkole i w okresie edukacji pozaszkolnej, żeby mieć, dostawać narzędzia i doświadczać używania tych narzędzi w normalnym funkcjonowaniu w życiu. Użyła takiego stwierdzenia, że szkoła może odciąć skrzydła lub pozwolić im rosnąć. Skrzydła rosną, tylko musimy zadbać o to, żeby nikt ich nie ograniczał, żeby dzieci mogły używać je w dorosłym życiu. Mówiła też o podstawie programowej, która nie może być taka sama dla wszystkich. To temat, który będzie przewijał się w, we wszystkich wystąpieniach praktycznie, czyli temat nauki indywidualnej, żeby ona była przeniesiona bardziej do szkoły i żeby rozporządzenie dotyczące indywidualnego nauczania było respektowane przez dyrektorów, a niekoniecznie trochę wypychana do domów, gdzie dziecko traci kontakt z rówieśnikami i później trudno jest to w jakikolwiek sposób nadrobić. Oczywiście podstawa programowa, egzaminie, wyniki, dążenie do oceny i tylko przez ten pryzmat dostrzegania możliwości, zdolności i też wartości nadawania dziecku i, i temu, co ma do, do zaproponowania, też jest do poprawienia i przyjrzenia się temu. Nauczyć dzieci rozwiązywać problemy, a nie chronić przed problemami. Zachowanie równowagi w edukacji i w szkole jest bardzo trudne. Mamy tendencję do czyszczenia tła, wszystko musi być ładne, grzeczne. Ważne było też już w tym pierwszym wystąpieniu, a później przewijało się w następnych, że ważnym elementem zdrowia psychicznego jest dzieci i młodzieży, jest podejście do życia nauczycieli, pedagogów i wychowawców, z którymi mają do czynienia. To też później w różnych wystąpieniach się przewijało i trzeba nasilić w jakiś sposób i przyjrzeć się, bo tam jest bardzo dużo możliwości, żeby pracować z nauczycielami, żeby mogli w inny sposób podchodzić do dzieci. Oczywiście pewne prze, Elementy, które są w tej chwili w szkolnictwie i były wcześniej, nie pozwalają na coś takiego, ale jesteśmy na kongresie, który buduje projekty, pilotaże, wnioski i, i o tym właśnie mówimy. Bardzo przejmującym i ważnym wystąpieniem była, było świadectwo matki dziewczynki chorej na Aspergera, chorującej na depresję, w jaki sposób sobie radziła i w jaki sposób doszła do miejsca, w którym dostała pomoc i w jaki sposób funkcjonuje. To też poruszyło bardzo mocno dyskusję, i, która była po naszym całym wszystkich prelekcjach, które były. I rodzice bardzo chcą ze sobą współpracować i mamy pomysły na to, żeby to przekuć w jakiś sposób w ruch samopomocowy rodzin. Natomiast taką bardzo istotną rzeczą było <clears throat> to, że poprzez pryzmat choroby córki sama rodzina zaczęła się jakby łączyć po pierwszych kryzysach, które były i, i ten kryzys pomógł im inaczej patrzeć na świat i inaczej funkcjonować. W tej chwili jak rodzice postrzegają świat nie w taki sposób jak wcześniej, zaczyna się w domu układać i dziecko też trochę lepiej funkcjonuje, tak samo jak jej rodzeństwo. Więc tutaj taki ważny aspekt tej wielo, wielopłaszczyznowości opieki psychiatrycznej, rodzina, ale tu było zaskakujące, że od strony choroby córki i starania się wspomożenia jej w normalnym życiu, rodzice też dostali pewne narzędzia. To było dość zaskakujące, ale i, i bardzo ciekawe. <clears throat> Drugim wystąpieniem było wystąpienie pani profesor Barbary Remberg dotyczących, miało tytuł Gdzie szukać pomocy. Tutaj przygotowując tą sesję trochę żartowaliśmy sobie, że będzie to najkrótsze wystąpienie, ale jednak ze względu na to, że miejsc też może nie jest za dużo, ale jednak było o czym mówić. Oczywiście pani profesor rozwinęła o możliwościach pomocy w szkole, praca indywidualna, farmakoterapia, oferta dla rodzin, terapia rodzin. To też już jest ważne i wszyscy chyba zdajemy sobie sprawę, mamy świadomość, że, że wiele zależy od rodziców. <clears throat> Poruszyła też opiekę nad dzieckiem w momencie, kiedy jest jeszcze w, jest w ciąży matka, zajęcie się matką, przygotowaniem do, do tego, że całe dzieciństwo i urodzenie dziecka nie jest tak odpowiedzialne. Oczywiście przez pryzmat też depresji poporodowych, ale i samego podejścia do wychowywania dziecka i tego, co można mu zaproponować. Też pani profesor poruszyła problem języka nauczyciela, w jaki sposób może wpływać na okresy dojrzewania dzieci. I znów tutaj następny głos, który zamyka się w tym samym obszarze, praca z nauczycielami.
Szpitale, oddziały dzienne, ale też zaznaczyła, że szukanie pomocy nie musi doprowadzać do szpitala i oddziału dziennego, natomiast ważną rzeczą jest sama edukacja i podejście szkoły w kontakcie z rodzinami, ale też oczywiście z tego, co staramy się budować i o czym mówimy bardzo dużo, z całym systemem środowiska, który ograniczy konieczność hospitalizacji. Zaznaczyła też, że oczywiście są różne rodzaje środków i dostępu i możliwości. W dużych miastach jest łatwiej, w mniejszych ośrodkach jest o wiele trudniej. I to finansowanie rzeczywiście, czy samo finansowanie, czy może ludzie, którzy mogą tym się zająć, jednak te różnice są i trudniej jest znaleźć to miejsce. Ciekawym <clears throat> prelekcją była prelekcja doktora Łukasza Szostakiewicza o roli internetu. Dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy, że Facebook, YouTube, te wszystkie portale społecznościowe, które pojawiły się i odciągają młodzież od kontaktów, było wiele ciekawostek, na przykład, że za każdym razem nowa platforma i nowa promocja platformy pojawia się, jak się zaczyna rok szkolny. Czyli jakby jest jakaś powtarzalność tego, że realizatorzy i ci, którzy komercyjnie tym się zajmują, kierują to wprost do młodzieży, że w momencie, kiedy szkoła się zaczyna, uruchamiają na jakiś nowy portal. Tak samo było z Facebookiem, z YouTube'em, z innymi portalami, które cały czas się pojawiają, wypychają te stare. Pytanie podstawowe, czy jesteśmy w stanie wrócić do starego rodzaju komunikacji? Czy mamy zakazywać, czy raczej uczyć nowego, nowej formy komunikacji? Wniosek chyba jest taki, że był doktora Szostakiewicza, że wrócić chyba się nie da, natomiast musimy się znaleźć w tej sytuacji, gdzie ta komunikacja jednak w inny sposób funkcjonuje. Mówił o dużej ilości zagrożeń, które z tego wynikają. Dostęp do internetu w tej chwili ma osiemdziesiąt pięć procent Polaków. No nie mają praktycznie ci, którzy nie chcą tego dostępu, no oczywiście jakieś tam okra- niewielkie okresy, obszary wykluczenia. Mamy też więcej kart SIM niż je mamy ludności, czyli jest ponad, ponad na jednego Polaka przypada ponad jedna karta SIM. Ta zmiana komunikatora jest ciągła. Kiedyś, tak jak pan doktor podkreślał, pisano liściki, a teraz z jednej ławki do drugiej w tej samej klasie młodzież komunikuje się przez satelitę. No ale nie da się tego uniknąć, chociaż warto zrobić jakąś akcję, żeby pokazać, że może być jednak inaczej. Ciekawe badania ze Stanów Zjednoczonych, które pan doktor powoływał, że dwadzieścia cztery procent młodzieży ma ciągły kontakt w internecie. Przepraszam bardzo.
Ma ciągły kontakt w internecie, ale poprzez inne badania okazało się, że im większy status finansowy, społeczny, nie wiem jak to określano, ale powtarzam tylko, więcej korzysta młodzież o niższym statucie społecznym, finansowym niż młodzież, która ma dostęp do, do innych możliwości, może kultury, może innych obszarów. Bardzo ważną rzeczą, która wpływa na zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży według relacji doktora Szostakiewicza, było zwiększenie obszaru komunikacji praktycznie na cały światowy, ale też niestety nagłość ustania tej komunikacji, czyli nagle ktoś odłącza, zawiesza i przestaje się komunikować bez żadnego powodu. Jest to trudno do zaakceptowania i bardzo mocno wpływa na, na kontakty, na nawiązywanie kontaktów i w ogóle na lęk przed kontaktem, że on nagle może ustać nie w sposób naturalny, tylko nagły. Obszar mamy bardzo dużo, i nie, ale nie wiemy, kiedy to się, to się skończy. Wpływa też na aktywność fizyczną oczywiście i też bardzo fajnym spostrzeżeniem było przypisanie pewnych dat w momencie, kiedy już mieliśmy komputer w kieszeni i kiedy, kiedy mogliśmy się nim posługiwać, a ograniczeniem kontaktów z rzeczywistością, czyli kontaktów między ludźmi i między, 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 między sobą. Ważną rzeczą, też może dla nas, może z naszej kulturowości dziwne, ale w Stanach było to dość istotne, odwołał się do badań amerykańskich. Od dwa tysiące czwartego roku spada liczba pozyskiwania prawa jazdy przez młodych ludzi. Kiedyś ono było bardzo potrzebne do tego, żeby się przemieszczać i komunikować, natomiast jak pojawiły się smartfony, ko- potrzeba komunikacji poprzez przemieszczanie się zdecydowanie spada. Wolą się komunikować przez, <laughs> przez, yy, przez telefon. Konkluzja może jest taka, że nie uda się tego uniknąć, ale czy ograniczać, czy raczej edukować, czy zostawić dostępność, czy raczej, jeżeli chodzi o tą dostępność, pokazywać, w jaki sposób może służyć, a w jaki sposób może szkodzić. W następnej naszej prezentacji pan Tomasz Rowiński rozwinął temat ośrodka Centrum Zdrowia Psychicznego Bielańskiego, tego warszawskiego. Skupił się na koordynacji rodzin społeczności lokalnej. Bardzo ciekawe spostrzeżenie. Jedna szkoła w jego regionie ma dwadzieścia milionów budżetu na edukację. dwadzieścia milionów, jedna szkoła.
To jest na edukację. To ja wiem, jakie to robi wrażenie, jak wiemy, ile w tej szkole, albo w tym regionie, albo w tej dzielnicy w ogóle jest przeznaczone na profilaktykę zdrowia psychicznego. A przecież to jest powiązanie bezpośrednie, a już nie wiem w tej chwili, co jest bardziej nadrzędne. Liczby zawsze robią wrażenie i to było dość istotne. Brak świadomości potrzeb i konsekwencji niedofinansowania tego obszaru w tym, w tym finansowym przedziale jest to bardzo, bardzo ważne. Problemy z urzędników lęku przed zmianą, obciążenie psychiatrów. Starają się na Bielanach jakby niwelować, że lekarz będzie już tym elementem odległym i tym elementem, który będzie na końcu tej całej drabinki. Najpierw jest psycholog, opieka społeczna, oczywiście otwarty dialog, jeżeli jest to możliwe, i praca z rodzinami, to co było bardzo mocno podkreślane. I współpraca międzysektorowa, między różnymi obszarami. To jest trudność, bo niby ministerstwa, organizacje, wspólnoty, które powinny między sobą współpracować, trudno, nie to, że nawet między sobą nie nawiązują kontaktu, żeby realizować jakieś cele, to są też oporni na to, w jakikolwiek, w jakiś sposób, żeby jeżeli ktoś chce coś skoordynować, to też nie bardzo idzie i stawiają opór. Więc tu jest kawałek jakby takiego bezkosztowego sprawdzenia, czy, czy właśnie ta kwestia koordynacji i połączenia tych możliwości i złagodzenia pilnowania swojego podwórka mogłaby pomóc w tym, że, żeby to środowisko de facto zaczęło się rozbijać. No i oczywiście podkreślona praca, praca w szkołach. Pan doktor podkreślał też konieczność współpracy, określił to ponad podziałami. Czy to jest dzielnica, czy jakakolwiek inna organizacja, która ma różne podziały przebiegające w różnych płaszczyznach, żeby to niwelować i żeby celem nadrzędnym była, było dzieło, a nie tylko jakieś nasze interesy. No oczywiście synergia nad tym, żeby, żeby to zachować w jakikolwiek sposób i, i maksymalizować możliwości pomocy poprzez współpracę, a niekoniecznie przez, przez finansowanie. Rekomendacje. Budować spójny model finansowy i koordynować. Dokonać zmian w prawie i do w większym stopniu korzystać z doświadczenia praktyków. Mieliśmy też okazję posłuchać, w jaki sposób w Sosnowcu przez pana Łukasza Pilawskiego jest zorganizowane Centrum Zdrowia Psychicznego. Dzielił się raczej swoimi problemami, ale i sukcesami, które wystąpiły w tym pilotażu, który kończy się w tym roku. Półtora miliona złotych otrzymali na pewne działania, już w tej chwili kończą te działania.
Ich podstawowym celem było uniknięcie hospitalizacji. Praca w domu, praca w rodzinach, czyli to, co nazywamy środowiskiem i wyprzedzenie jakby konieczności wizyty, wizyty u lekarza. Bolączką było to, że niestety nie mieli lekarzy psychiatrów w, tak, w swoich zespołach domowych. Tu nowum, bardzo fajna rzecz i unikalna, zazdrościmy, że rzeczywiście mieli zespoły domowe, które jeździły i, i już, już wiem, że czas mnie goni, dobrze. Więc to było takie dość, dość istotne, te wizyty domowe. Jeszcze jeden ważny temat, asystenci zdrowienia. Jeżeli chodzi o dzieci i młodzież, przez praktykę doszli, że jednak nie byli do tego przygotowani. Tutaj otwarcie na szkolenie asystentów do pracy, jeżeli chodzi o, o ten sektor dzieci i młodzieży. Pytań było dużo, przeważnie o, powtarzały się pytania o wsparcie psychologiczne nauczycieli, praca z nauczycielami, edukacja, szkolenie terapeutów środowiskowych. Też było dużo pytań, bo było pytanie, czy socjologowie mogą się włączyć w, te, w tą pracę poprzez pryzmat te, uzyskania uprawnień terapeutów środowiskowych. Temat jest obszerny, chciałem pokrótce to opowiedzieć. Dziękuję Państwu bardzo.